Szanowni Państwo, nazywam się Andrzej Borowski i mam przyjemność i zaszczyt pełnić funkcję prodziekana kierunku Finanse i Rachunkowość w Wyższej Szkole Przedsiębiorczości i Administracji w Lublinie. Chciałbym Was gorąco zachęcić do studiowania finansów i rachunkowości na naszej uczelni z trzech zasadniczych powodów. Przede wszystkim nasi wykładowcy to doskonali praktycy, główni księgowi, dyrektorzy finansowi, właściciele biur rachunkowych i pracownicy instytucji finansowych. W sposób przystępny, kreatywny, a przede wszystkim skuteczny dzielą się swoim doświadczeniem i wiedzą. Uczą praktycznych umiejętności bardzo przydatnych w codziennej pracy zawodowej. Program jest stale aktualizowany, tak żeby odpowiadał bieżącym trendom i wyzwaniom rynku pracy. Po drugie, nasi absolwenci nie mają najmniejszych problemów ze znalezieniem zatrudnienia. Bardzo często już w trakcie studiów podejmują pracę także wśród instytucji, z którymi współpracujemy. I po trzecie, być może najistotniejsze, to bardzo dobra atmosfera. Przychylne nastawienie władz uczelni, pracowników administracji, wykładowców, jak i samych studentów sprawia, że po prostu chce się tu studiować. Serdecznie zapraszam.